Cześć, tu Bartek z 163. Dziś pokażę Wam, jak zrobić serwer Hamachi. Najpierw wchodzimy w swoją przeglądarkę. Wpisujemy minecraft.net. Potem bierzemy drugą zakładkę i bierzemy Hamachi. Ja oczywiście Wam dam linka z tym. Hamachi, sorry. Dobra, już mam. To teraz wchodzimy w download. Wchodzimy, tutaj nam takie coś pisze multiplayer server. Oto to całe. Wchodzimy w serwer X. Oczywiście klikamy na to. To się nam będzie pobierało. Teraz pobieramy Hamachi. Dobrze. I to wszystko nam się pobrało. Bierzemy Minecraft serwer. Bierzemy na swój pulpit i Hamachi instalujemy. Dobrze, jeżeli to nam się pobierze, potem robimy takie coś. Tworzymy folder. Nowy folder. Z napisem. Na przykład zmień nazwę i serwer mine. Dobra. I ten. Bierzemy tutaj, wkładamy serwer Minecraft. To, co mieliśmy na pulpicie. I otwórz i uruchom. Jeżeli to się będziesz uruchamiać, bierzemy... Coś się tutaj za paraliza wyłączyła. O lol. To jeżeli nam się to pobierze, to będziemy robić tak coś. Jeżeli na przykład dokładnie ja nie wiem, jak się robi na przykład serwer bez Hamachi, ale z Hamachi jest bardzo proste. Tak, jeżeli nam się stworzyło takie coś, World, Ban IP, Ban Players, Op, server i w ogóle, wchodzimy w serwer Properties.
Otwieramy to, ale jeżeli takie coś Wam się pojawi, musimy otworzyć za pomocą na przykład ja na przykład WorldPad otwieram za pomocą. Jeżeli to się nam otworzy, to zaraz Wam pokażę. Pojawiła nam się taka ikonka z serwerem. Jak widać, Minecraft server, 2D i tutaj wszystko jest. Jeżeli jest Allow Nether, to żeby był Nether. Level name world. Jak chcecie nazwać swój świat? Na przykład ja swój nazwę world, świat, nie będę go nazywał, niech tak będzie. Bo przy pluginach to niektórych ten. To żeby był na przykład można powiedzieć net. Serwer port, to każdy serwer ma chyba port, ale to się akurat nam nie przyda. Serwer IP to jest potrzebny, co otrzymamy IP na ci. Właśnie mi się zainstalowało Hamachi. Spawn NPC to takie do różnych rzeczy. Whitelista. Whitelista jest, żeby wchodzili gracze lub nie mogli wchodzić, tylko dane osoby. Spawn animal to żeby chodziły na przykład różni gracze i w ogóle. A Game Mode to jest na przykład ile chcecie, żeby, czy chcecie, żeby mieli gracze Game Moda, czy nie, żeby mogli latać i w ogóle. Max Player, ja na przykład sobie ustalę 6. Na przykład, nie wiem, może sobie ustawię 0 Game Moda, ojej, 0 Game Moda, a może 300 playerów. Dobra. I jak jeżeli, a tutaj jest na przykład mod server, czyli jak ma być na przykład ja swój nazwę serwer. O, RP. Dobrze, jeżeli to już będzie, wychodzimy i zapisujemy. Jeżeli to się nam zapisało, bierzemy, no na przykład ten. I tutaj mamy Hamachi, jak widać. Włączamy Hamachi. I na przykład każdy się nazywa jakoś. Przeszukiwanie. Ono Wam się będzie instalowało. Zawsze, teraz będziemy tworzyć na przykład sieć, tylko najpierw musi nam się włączyć o. Teraz bierzemy utwórz nową sieć. I sieć, na przykład, jak chcecie, żeby się nazywała sieć? No to na przykład nazwiemy to epicbuildings.pl. Taka nazwa. Na przykład hasło 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dobra, jeżeli już to mamy, bierzemy oto IP, które jest oczywiście oto 5, 1, 3, 6, 1, 6, 3, 7, 3, tamtego obok nie. Wchodzimy tam, gdzie zapisaliśmy serwer i wchodzimy w serwer Popriens. Teraz, gdzie tutaj mamy serwer IP, klikamy, wklejamy to. O, wyświetliło nam się nasze IP. Zapisujemy. Zapisz. Teraz wchodzimy w Minecraft serwer. Dobra. Jeżeli Wam się to już zainstalowało, teraz to pierwsze, a to drugie, jeżeli Wam się robi, to dobrze. Jak się Wam zrobi, to jak chcecie mieć serwer na przykład z jakimiś pluginami i w ogóle, to moi drodzy, wchodzimy na, pobieramy sobie command booka. Jeżeli to Wam się pobierze, klikamy to, tam gdzie jest serwer. Oczywiście ja też to <laughs> robię pierwszy raz, bo teraz, ale i takie coś nam się powinno pojawić. Jeżeli to już ten będzie. Dobra, pobrało się. Okej. Command book. I wklejamy. I biorę Minecraft serwer, uruchom. Jeżeli już się nam postawiło, a mam nadzieję, że <laughs> będzie działało. Ojejku, najpierw to może usunę. Jeszcze raz. Dobra, uruchomiło się. Ale jeszcze sprawdzę do tej listy. Dobrze. Wchodzimy na swojego Minecrafta. O, i proszę, serwer RP, to jest nasz serwer.
Już gramy, już na nim gram. To jest nasz serwer. Piszę hej i wtedy. Dobra. Jeżeli teraz byśmy chcieli na przykład zainstalować, moi drodzy, Command Booka, co nie? Bo wiadomo, no, mówi się, że to nie są takie przydatne pluginy, ale no, czasami się Command Book bardzo przydaje. Na przykład mój kolega ma serwer. Ja oczywiście też mam taki prawdziwy serwer, co nie? Oczywiście podam wam IP. Ej, nie wiecie, gdzie jest ten Command Book? No dobra, to jak nie ma, to mogę jeszcze raz powiedzieć, co nie? Na przykład mogę wziąć O, B, R, A, Z, E. Znajdziemy jakiś obraz, na przykład ten. Zapisz grafikę. Dobra, pozwólcie, że ja to otworzę, dobra? Uruchomiłem, znaczy muszę wyłączyć serwer. Serwer uruchom. Dobra. Jeżeli to Wam się już uruchomiło, wchodzimy na swój serwer. Nie? Dobra, i myślę, że powinny być. Dobra. Cześć, dzięki i zapraszam do kolejnego filmika. Jak zrobić, żeby były pluginy na serwerze Hamachi. Dzięki i subskrybuj.